Witam młodych adeptów piłki nożnej. Wiem, jaka panuje sytuacja u nas w kraju, dlatego przygotuję dla Was krótki trening, który można wykonać w domu, na boisku czy na ogródku przed domem. Pozdrawiam, zapraszam ze mną. Ćwiczenie pierwsze wykonujemy je około minuty. Najpierw pokażę pierwszą wersję łatwiejszą, potem trochę wersję trudniejszą. Gdy już mamy łatwość z wykonywaniem tego ćwiczenia, to staramy się patrzeć do góry, żeby nie patrzeć na piłeczkę, tak? Pierwsza wersja, hop, kontrolujemy piłeczkę. Druga wersja trochę trudniejsza, staramy się patrzeć do góry, żeby same było czucie piłki. Ćwiczenie, takie same zasady, tylko że teraz nie pracują wewnętrznej części stopy, tylko pracujemy podeszwami, tak? Hop. Ręce pracują. Mamy to opanowane, staramy się głowę podnieść do góry, hop, kontrolujemy przestrzeń dookoła, co się dzieje. Cały czas piłeczka pracuje na ziemi. Staramy się te ruchy połączyć. Zaczynamy od pierwszego i drugiego ćwiczenia, robimy to razem w jednym. Czyli jest dzwoneczek raz, dwa, podeszwa raz, dwa i znowu hop, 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 hop. Kolejne ćwiczenie, będziemy pracować wewnętrzną częścią stopy do przodu i podeszwą będziemy zagarniać do siebie. Tak samo, jeżeli mamy to opanowane, staramy się podnieść głowę do góry i kontrolować przestrzeń, tak? Co się dookoła nas dzieje, bo później jak gramy mecz, to też musimy piłeczkę prowadzić, hop, i mieć głowę podniesioną do góry wysoko, tak? Więc zaczynamy. Hop. Robimy to na prawą, jak i na lewą nogę, tak? Głowa do góry, hop. Obserwujemy, co się dzieje. Zmiana nogi. Wykonujemy na obydwie nogi równocześnie. Zagarniamy podeszwą do siebie, wewnętrzna część stopy do boku, lewa do przodu i potem podeszwą idziemy w drugą stronę to samo. Hop, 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 pokazuję powoli i przyspieszamy. Hop, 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 hop. Ćwiczenie. Wykonujemy zataczanie podeszwą piłki prawą nogą, wewnętrzną częścią stopy wracamy do nogi wyjściowej. Hop, hop.
Hop, hop. Ręce pracują cały czas, głowa do góry. Hop, hop. I druga noga. Pracujemy po około minucie na nogę. Hop, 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 hop. Dodajemy kolejną czynność, czyli wyjście do driblingu, czyli będzie wyjście na zewnątrz. Zaczynamy od podeszwa, do siebie wracamy i na zewnątrz. Hop, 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 hop. I to samo, hop, druga noga. Trochę miejsca, możemy wykonywać ćwiczenia w różnych kierunkach biegu, tak jak robimy to na boisku. I to, co robiliśmy w miejscu, teraz wykonujemy do przodu. Tak? Czyli zaczynamy, pokazuję jeszcze raz na spokojnie. Podeszwa, odbicie do siebie i na zewnątrz, tak? W szybszym tempie. Hop, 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 hop. Pokażemy teraz, jak to wygląda od tyłu. Nie, tylko że zmieniamy nogę, od której zaczynamy. Lewa podeszwa, prawa do siebie i na zewnątrz, tak? Teraz przejdziemy do zwodu pojedynczego. Przed tym krótka rozgrzeweczka. Piłeczka stoi przed nami. Hop, wykonujemy odwodzenie. Hop. Przechodzimy dalej. Jest raz, dwa, hop, raz, dwa, hop, raz, dwa, hop, raz, dwa. Zwróćcie uwagę, czymy ruchy z rozgrzewki, które robiliśmy. Zaczynaliśmy od dzwoneczka, potem były zagarnięcia nogą i teraz to wszystko sobie połączymy. Zaczynamy w bok. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop. Raz, dwa, trzy. Hop, hop.
Na tyle z dzisiejszego treningu. Wykonajcie ćwiczenia po minucie, każde jedno albo wśród. Widzicie, że nie potrzeba dużej przestrzeni, wystarczy 10 metrów, albo można zrobić te ćwiczenia w obrębie metra wokół siebie. Ćwiczcie, trenujcie, a teraz zapraszam na jeszcze kilka ćwiczeń rozciągających z piłeczką. Wchodzimy sobie między stopy i staramy się za siebie przerzucić, hop. I wracamy sobie. I też zrobimy skłon do przodu, żeby rozciągnąć sobie partie mięśniowe. Mamy? Było za siebie, to teraz hop do świecy i sobie na boki, hop, powrót i na drugą stronę, hop, powrót, hop, powrót. Kolejne ćwiczenie, pompeczki, a robimy je na kolanach, tak żeby za bardzo nie obciążać ciała. I plecy proste i powoli wykonujemy ćwiczenia. Schodzimy jak najwolniej do dołu i szybko do góry. Jak najwolniej do dołu i do góry. 5 razy na jedną rękę, 5 razy na drugą. Z piłeczką. Piłeczkę bierzemy między kolana do pozycji misia. Hop, stajemy i dla grupy dziecięcej 10 sekund trzymamy plecy proste, hop, pupa jak misiu.